Cześć kochani, słuchajcie, chciałem wam bardzo podziękować za to, że wysłaliście nas na ten urlop, na ten okres niepracowania. To bardzo się przydało, bardzo odpoczęliśmy i ręce też się mają lepiej, więc dziękuję wam bardzo. Słuchajcie, co w grudniu się dzieje? W grudniu na ten moment mam plan taki, żeby zrobić jak najwięcej do 14, bo potem mamy przeprowadzkę i nie wiem, co się będzie działo. Może to zająć od 3 dni do pewnie ponad tygodnia, nie mam pojęcia. Więc zobaczymy. Także wtedy pewnie się trochę wyłączę i potem po tej przeprowadzce też nie wiem do końca, jaki jest, też może być gęsto. Więc będzie teraz intensywnie. Myślę, że w miarę codziennie, w miarę możliwości będzie się jakieś nauczanie pojawiać. No i co? Mamy środków na 2 odcinki w tym momencie mniej więcej. Także jeżeli możecie, jeżeli chcecie przede wszystkim, to możecie dalsze tłumaczenia też tam sfundować. Jest link do zrzutki pod filmem i oczywiście też możecie bezpośrednio na numer konta wpłacać. Robimy teraz taką fajną serię Dana Mohlera 8-odcinkową i też robię troszkę więcej Erika, staram się Gilmoura, bo są świetne, świetne, świetne materiały. Także to jest to, co u nas. Nie mam za dużo pamięci na telefonie, więc będę kończył, bo mi zaraz się wyłączy wideo. Dziękuję wam bardzo, że jesteście i błogosławię was w imieniu naszego cudownego Pana. I niech prowadzi was Duch Święty. Pamiętajcie o Nim i żyjcie w pokorze przed Nim. Do następnego odcineczka. Pa, pa. Trzymajcie się.